Za decyzją Szymona Hołowni o tym, że chce opuścić polską politykę, jest ta presja i to, że on nie był w stanie wytrzymać tej potężnej krytyki. W jego otoczeniu pada takie zdanie, że on już dłużej w tym bagnie, cytuję, nie chce, nie chce być. Do trudnej, znaczy w trudną sytuację wpędził się oczywiście sam, sam Szymon Hołownia różnymi decyzjami. Mówię szczególnie o tej, o, o tym, o tej wspólnej kolacji z Jarosławem Kaczyńskim w domu Adama Bielana, ale ta krytyka, która na niego spadła, jego otoczenie twierdzi, że on się tego nie spodziewał. Kulminacja tej presji na niego faktycznie była gigantyczna, tak? Przegrał wybory z bardzo słabym wynikiem prezydenckim. To, że przegrał, może nie było aż takim zaskoczeniem dla niego, jak to, że faktycznie ten wynik po prostu był słaby.
Wymiar tej porażki.
Ale generalnie on, jak mówi jego otoczenie, czuł się, no, czuł, że ta polityka go po prostu wypluwa.
To znaczy, stał się trochę, trochę takim, bym powiedział, niedotykalnym koalicji rządzącej. Znaczy wszyscy, no z wyjątkiem tradycyjnie bliskiej Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, bliskiego P S L-u i Władysława Kosiniaka-Kamysza, no to wszyscy raczej, bym powiedział tak, żeby to zobrazować, no raczej wychodzili, przechodzili na drugą stronę ulicy, widząc Szymona Hołownię, więc on nie miał, nie miał wsparcia, nie miał zrozumienia i raczej stał się przez moment taką osobą tak niepewną, że właściwie nikt nie wiedział, w co gra Szymon Hołownia.